I witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku tutaj z serii pod tytułem Just Cause dwa. Dobra, mamy tu amunicję, tak? Jej! Tak, z Just Cause dwa, gdzie kontynuujemy naszą przygodę. Przy okazji możemy sobie bronię naładować do fulla. I lecimy misję kolejną, zobaczymy, co nas tu czeka.
You can fight and you can kill, soldier. But until I see that revolution beats in your heart, I treat you as the enemy. Our righteous cause draws new followers every day. The Reapers' ranks are ever growing, with those eager to cast the yoke of oppression off their shoulders. We have not the weapons to arm all these recruits, and so we must acquire some. The military has a supply depot that holds all the arms we need, and with your help, the Reapers will claim it.
Pustynie tu są nawet.
Now my men will bring you there.
Czyli zaopatrzenie wojskowe.
There is a radio transmitter inside the compound from where I can hack into the enemy security and send out an order to stand down. We move out! Remember to keep me alive, Scorpio.
Hostile spotted! Attack! Attack!
Dobra, ja to jestem najlepszym żołnierzem z was wszystkich. Dawajcie.
The entrance is shut! Scorpio, work your way around and open it from within. Covering fire! Go, Scorpio, go!
Dobra, mamy to. Podchodzimy do panelu cztery jeden cztery dwa cztery. Powiem wam, że fajny system, nie?
Clear! Let's go! Slaughter the fascist pigs!
Fascist Pigs. Tu idziemy, czy tam?
Snipers! Take them out, Scorpio!
Gdzie są snajperzy?
Comrades, on me! All clear. Move out, Reapers!
Ja to jestem najsilniejszym snajperem, myślę. Dalej idziemy. Dobra, myślałem, że to tutaj. Patrzcie, to jest rzeczy do rozpierdzielenia. Ale ogarniemy to. Mam nadzieję, że to będzie jakiś helikopter.
Look out! A military jeep! Deal with it, Scorpio!
Protect!
We are close to the inner compound. Victory is near! Oppressors have prepared a heavy defensive up ahead. We must crush them! Mounted gun! Scorpio, take care of it! All clear. Move out, Reapers!
Nie ma sprawy. Ten karabin jest świetny, nie? Podoba mi się bardzo. Inne będę używał, jak je ulepszę sobie. Ale to jest wielki magazyn wojskowy.
Okay, we did it. I can hack into the radio transmitter here. But you have to watch my back, Scorpio.
I see him now!
I got him! I need to get the right frequency. Just a little longer. Oh, I'm really close now. Scorpio! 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 That's it. They are standing down. Victory!
Jej! Twierdza przejęta. Macie tu helikopter? Please. O, jest nowe tereny dla wszystkich. Tutaj jest ich miejsce teraz. No tak. Ciekawe, tu, tu. Ciekawe, czy nie będą się później klepać przypadkowo. Przypadkowo.
Oh, Scorpio! Today you have helped me nurture the children of the revolution. I hope you will provide for my young ones in the future, too.
Jest tam. Nadzieję, że mnie też tam zaspokoisz później. Helikopter jest? Nie ma. A to smutne.
Bo myślałem, że będę miał. Żeby to rozpierdzielić. Nie do rozwalenia. Nie do rozwalenia, no. Musi być helikopter. Mamy może jakiś helikopter bojowy? Powiedz, że masz jakiś helikopter bojowy. To jest ze strzelaniem, to jest fajne, ale kurde, będzie ciężko mi to utrzymać pewnie w jednym miejscu stabilnym. Kurde, tak myślę, nie? Dobra, możemy spróbować, nie? sto tysięcy za myśliwiec.
Stand back.
Okej. Dawaj, zdążysz!
Earlier reports that the terrorists, who call themselves the Yula Boys, were responsible for the attacks on the nuclear power plant today turned out to be false, says a spokesman for the Panauan Nuclear Fission Research Group. There was no gunfire, he claims. It was only some engines backfiring.
Musimy go wyciągnąć, pierdzielę to. sto tysięcy. Nie. Rozpierdzieliłem, tak? No nie. No nie, sto tysięcy wypierdzieliłem. Nie mogę się cofać tamtym. Chcę się tym cofnąć, ale nie mogę. sto tysięcy w plecy. Jej! Ale jestem niezadowolony teraz. Bo chciałem tą lokację zrobić, ale nie zrobię jej. Pewnie tam będą helikoptery, ale to później jak tu przyjdę. Chciałem teraz. Dobra, zobaczmy mapę, czy coś tu jest po drodze. Tu jest misja od razu.
Wznoszenie się sto pięćdziesiąt. dwadzieścia pięć, dobra, to tu będzie prosto. Na pewno tak. Mamy do zniszczenia... Mamy do zniszczenia to, to jest jeden. Jedno mamy, jeszcze dwa. Ale potem będą rzeczy. O, tam coś jest, na górze chyba. Tak, na samej wieży. Na samej, samej wieży ciśnień mamy. Chyba tam coś było. Nie chcę wzywać po prostu chłopaków, dopóki nie, nie wiem, czy ja wszystko zebrałem takiego. Trzy. Ej, fajny samochód. Taki kurde widać na te piaski, idealne. Tam jest, tam coś jest, zobaczcie.
Reports of violence in the sector. Respond to site immediately.
Kurde, nie wiem, czy mi amunicji starczy na następną misję. Pięknie. Dobra, lecimy misję, zobaczymy co dalej.
The roaches are in for a deadly surprise. A witness is going to testify against the nephew of that blubber gut Razak. I want you to bring me this witness.
Razaka?
He will give me leverage over the roaches. I'm going to ride them raw on this one. To find him, you must go to the nearby radar station and download his whereabouts from their G P S onto your P D A.
Czy wojna z... He.
Hmm. You really have to love science sometimes, comrade.
Ale kłótnie, nie? Kłótnie między dwoma i kurde, no nie fajnie. <laughs> Niezbyt mi się to podoba. Misja frakcji rozpoczęta. Eee, zapisz. Tam, tarararam. Dobra. Czym tu najlepiej? Dawaj mi tutaj. Auto. Ładne auto. To jest to samo, tylko że nie ma tej dupy. Przyda się na taką podróż. Nie, ale to jest bardzo fajne, że to jest taka duża mapa. O Jezu, prędkość w tym samochodzie nie do opanowania. Jak w realnym życiu, nie? Wpadniesz w poślizg i weź wtedy się opanuj. No, trochę fajnie, fajnie zrobili, szczerze.
Ale ciekawe, będziemy atakować karaluchy? Ja myślę, że tylko rząd.
Okay, move in. We got him.
Comrade, get inside the main building and find the G P S control room. You should be able to download the coordinates from in there.
I'm going around.
Dobra, do środka budynku, tak?
There's the bastard! Move out! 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 Crap, I can't get a shot!
Gdzie oni są? Tam jest wieża ciśnień, tam coś widzę na niej.
I have a clear shot for the glory of Panau! Let's finish this!
Locked, of course. See if you can find the officer carrying the keycard.
Chcę zapierdzielić, zdobądź kartę magnetyczną. Od kogo? Co tu strzela do mnie? Ty, widzieliście, jak się odbijam czasem? To jest niebezpieczne. Zwiększenie życia. Zdobądź kartę magnetyczną.
I see the target! I'm taking fire! Take cover!
Czyli któryś z nich po prostu może mieć, tak? O to chodzi.
You can run, but you can't hide!
Ten pistolet chciałbym ulepszyć, jak dost... A nie, muszę już go na przykład ulepszyć. To jest spoko.
I've located an officer and marked him on your map. Kill him and see if he has a key card, comrade.
Tam jest dobra. Przy okazji wezmę sobie to.
You bastard! I've lost him! Hostile spotted in my sector!
See, I told you. Pick up the keycard. Unlock the control room and download the coordinates onto your P D A.
Tu są rzeczy wszędzie. Czemu mi się tak pokazuje? Patrzcie, jakby coś było za mną, ale tego nie ma. I can't get a shot. Pierdzielenie, jakie mieli tutaj zrobione pułapki. Pobrało, pobrało.
That's it.
Excellent! We have his coordinates. The witness is on the move. I'm sending a helicopter to pick you up. Don't leave yet.
Zaczep się o helikopter, nie ma sprawy.
Grapple onto the chopper, comrade, and he'll take you to the witness convoy.
Hey, this is Reaper's Airmobile. Hang on tight. We have to get out of here.
No, prawie martwy będę, jak tak będę leciał. Dobra, jestem przyczepiony. I gdzie lecimy? Ciekawe, jak będę musiał wybrać spór. To nie wiem, bo na pewno ten typek, co jest najstarszy, czyli na, na, na którego właśnie na te karaluchy, są tacy bogacze, wiecie, ale na prezydenta.
Comrade, the witness is pretty heavily protected. You need to hijack the vehicle with the witness, without either you or him getting killed.
I'll be on the convoy like stink on crap, Scorpio. So hang on to me and blast the living hell out of them.
All units, we have reports of violence, huh? Report to location immediately.
Ja bym w Afganistanie jakimś był, nie? Się czuję.
Dobra, mało już.
I'm taking too much damage. I've got to bail. I'm losing control. They're shooting. They've got me. I'm going down.
You got him. Now bring him here. How my heart is beating.
You is sent by roaches. Look, I never would talk. You know me. I was just playing fool for government, big dog.
Quiet in the back.
Dobra, lecimy. Będą nas ścigać te mnie teraz. Jak się teba ekran, to przykro mi. Tak właśnie się teba w grze. <laughs> Tak jest popsute to wszystko. Dobra, mamy jeszcze kilometr niecały do zrobienia. Ale gonią nas jak głupi. Moja błąd, mój błąd, nie spojrzałem na drogę. Kurde, zaraz nas dogonią.
I've sent backup to the rendezvous. If you're still being followed, Reapers will help you out.
I like what you say, and I like the way you say it, lady.
Się bałem, że się wypierdzielę.
That is wonderful, my sweet, sweet comrade. I have always had faith in you. And don't go worrying about the witness.
Tak, ale byłem dla ciebie wrogiem.
I will give a welcome he won't forget.
We need air support! Now!
Ah, we are victorious!
We are victorious! No dobra. Gorzej jakbyśmy spadli do wody.
Mind if I borrow this?
Dobra, piękny chaos, ale ja bym znalazł sobie tak naprawdę te rzeczy, które jeszcze potrzebuję. O, tu już mamy części. Jej, kolejna lokacja zrobiona. Coś tu się zacięło w ogóle. Coś tam się zacięło. Nie wiadomo co.
It's a tough job, but somebody's gotta do it.
Dobra. Ja bym chciał sobie tak. Na pewno broń, to czyli mój ulubiony karabin. Mm, ten. Oczywiście trzeba go kupić. Mało tych pi-, ciężko z tymi pieniędzmi. Ciężko z tymi pieniędzmi tutaj. Broń. I teraz ja bym chciał jeszcze pistolety zwykłe. Tylko ja bym chciał je ulepszyć. Nie, nie, nie. Ulepsz. O. Jeszcze raz. No. I teraz to jest coś, co bym chciał zamówić. To jest coś, co chcę zamówić. O, już jest na szybkości.
That'll come in handy.
Teraz mam dwa pistolety, kurde, ulepszone, to... Dobra, nieważne. Co musimy zrobić teraz? Co musimy teraz zrobić? Yy, zapisać <laughs> grę, bo nie wierzę tej grze. Jeżeli ona się wykrzacza, to już jest dla nas znak, że musimy sobie zapisywać. Są misje, jest duża misja ogólnie, Biały Tygrys. Misja dla kampanii. Super, ale ja bym sobie jeszcze porobił misję dla, wiecie, dla, dla nich. Tam jest, mam ostatnią misję tutaj z czerwoności. Już tu żadnej nie będzie, więc jak to zrobimy, to na niebieskie przejdziemy. A na końcu będziemy robić te żółte misje. Dwa kilometry. Czekajcie, tam helikopter był gdzieś chyba. Aha, ja go rozwaliłem. Nieważne.
Dobra, to wiecie, szybko się spadochronem podróżuje. Te misje są ciekawsze, bo no w sensie w większej części są takie same, bo tutaj nie ma jakby dużo takiej fabularnych, wiecie, dziwnych rzeczy, ale są, są nawet ciekawe, bo nie jest tak, że dostajemy po prostu misje ciekawe, nie w sensie przejmij to, zrób to, no chociaż tak jest często, tylko że mamy to jakoś fabularnie połączone, że dobra, rozwalamy to, bo potrzebujemy to, zajmujemy to, bo potrzebujemy to, o to mi chodzi, nie? Że jakoś fabularnie mi się to podoba.
My God, what are we even doing in this insane place?
Ile to jest procent? dziewiętnaście. Dobra, ogarniemy może to, co od razu. Wiecie, bo ja chcę tak skończyć odcinek, to chyba lepiej
Stand back, quite low.
takie rzeczy ogarnąć. Dobra, tutaj fajne są te miasta, nie? Że mamy jakby zaśmie-, zaśmiać się różne biomy, wiecie, na, na tej wyspie, że tutaj jest pustynia, tu jest śnieg. Oho, ho. Tam mamy wodną tą wieżę ciśnień, jest coś na niej. Tak myślałem właśnie. Cyk. O, jest coś. Coś tu widziałem. Ty, coś tu było. Coś mi się pokazało i dlatego skończyłem. Bo żadnych rzeczy. Tam są rzeczy, ale one są prawdopodobnie do no, no, nowej lokacji, nie do tej, do w której jesteśmy. Więc to nie jest to... Dobra, no nic, nie widzę tutaj rzeczy więcej. Chociaż tutaj strzelam, że coś jest. No jak żeby inaczej, przecież to jest taki piękny punkt. dwadzieścia jeden.
Reports of violence in the sector. Respond to site immediately.
Dobra, ale to już w kolejnym odcineczku. Dziękuję wam za oglądanie. Fajnie się dla was to nagrywa, naprawdę. Dla mnie to jest bardzo przyjemna gra. Chociaż nagrywałem ją jeszcze w grudniu, na końcówce grudnia. Zaraz nowy rok, za trzy dni. To super. Do zobaczenia. Cześć.